Czcić pamięć o pomordowanych ludziach w miejscowości Zani. Tam zginął mojej żonki dziadko. Oto tak.
Jak nazywał się? Jak nazywał się dziecko? Pomniki.
Dziadko nazywał się Antoniuk Michał. Za bardzo to my nie znajem, jak tam co było, bo teściowa nie chciała rozkazywać. O. A tak jak tam to z opowiadań ciotki i jej dzieci, to my to nie budź znajem, jak tam było. No. Ale
Jak siemia przyjęła to je, że w tamtym rokowi kanonizowali ofiary Burego?
no, przyjęła przyjatno, no bo to jednak ktoś teraz ludzi będą znać, bo znali tylko swoje. Nikt z cudzych za bardzo nie znał o takich sprawach, bo nie говорili. Czy bojali się, czy trauma nie pozwalała.
A byli wy często jeździcie tam na tą mogiłu?
No na mogile, no to no byli my na mogile to i kilkakrotnie. Zajeżdżają tam od czasu do czasu. No, tam tym rokowi to byli chyba 2 czy 3 razy. Trochę popratali, trochę pomolili się.
A co można jeszcze zrobić, kob taja pamięć zachowała się pro ofiary Burego?
Przede wszystkim to, no to tam trzeba by było postawić porządny pomnik, bo tak jak kiedyś, jak ludzie mogli, tak zrobili z lastryko, tych literów, że prawie nie znać, bo moroz i deszcz swoje robi. No ale jeszcze nierozwiązana jest sprawa i toho gruntu. Jak będzie to je rozwiązano, to wtedy będzie i coś robiło się w sprawie jakiegoś konkretnego pamiętnika.
Ale dzisiaj włodary u cerkwie na służbie jest służba z udziałem episkopa, tak что ну гэта ўжо такі ўзровень дае, што надзею, што будзе,
Nie, no, że coś będzie, no.
штось будзе, значыцца, што. Верыце, што вось то уже пойдзе так добрай дарогай, bo do tej pory, ну, гэта камяністая дарога.
Ja wierzę, że to pójdzie dobrą drogą. No, to już że mnogo ludzi wiedaje o tym i думаю, że władze, od których to zależy z tym gruntem i z tym wszystkim, że oni będą, że oni zgodzą się. Bo jednak tych świętych mnogo, to oni pomogą.
Dziękuję.
Była to straszna tragedia. Każde takie wydarzenie jest tragedią. Chodzi też o to, żeby no, pamiętać o tych i żeby nie dopuścić do tego w przyszłości, do takich zdarzeń.
Czy gmina może jakoś wspomóc w zachowaniu tej pamięci?
No, wydaje mi się, że tutaj my zawsze wspieramy tutaj jakieś takie lokalne inicjatywy i też nie tylko jakby w tej dziedzinie, nie? Tutaj też współpracujemy z parafią. Ta parafia może w Brańsku nie jest liczna, ale okoliczne wsie tutaj korzystają z tego. No, my też tutaj pomagamy księdzu Markowi, ale oczywiście wszystkie jakieś tego typu inicjatywy to no, będziemy w stanie poprzeć i wspomagać w jakiś sposób.
Panie burmistrzu, pana zdaniem tutaj na terenie miasta, w okolicach pamięć o ofiarach Burego jest jakoś kultywowana, zachowana, ludzie o tym wiedzą?
Wiedzą, jeszcze przecież żyją niektóre osoby, które pamiętają te czasy i myślę, że jest kultywowana. Oczywiście ona wzbudza wiele emocji czasami i kontrowersji, no ale no, ludzie myślę, że wiedzą, pamiętają o tym.
To takie trochę miejsce zapomniane, ale dobrze, że dzisiaj jestem, dobrze, że jestem na tej uroczystości. Na pewno obiecuję, że zadbamy o to miejsce tutaj jako włodarz tej naszej gminy. Kolejne miejsce pamięci, które będzie zawsze czczone. Przedstawiciele, jako wójtowie służymy nie tylko dla mieszkańców Dla katolików, ale tak samo są na terenie naszych gmin są prawosławni. Dla mnie to nie ma znaczenia. Jako wójt muszę służyć dla wszystkich obywateli i czcić wszystkie miejsca pamięci. Także to jest moim obowiązkiem.
Panie wójcie, byliśmy w Zaniach. Czy wie pan, w jakich okolicznościach zginęli ludzie, cywilni mieszkańcy, którzy tam są pochowani?
Powiem szczerze, że jestem pierwszy raz na takich uroczystościach dotyczących prawosławia. Wiem tylko, powiedzmy, z opowieści mojego teścia, że po prostu tutaj oni zostali zamordowani, zostali wymordowani przez partyzantów. Ogólnie nie będę się wypowiadał przez kogo, bo nie jestem wtajemniczony, ale to był mord po prostu na mieszkańcach prawosławia.
A co zadecydowało o tym, że dziś uczestniczył pan w tych uroczystościach? Mówi pan, że pierwszy raz.
Tak, no powiem szczerze, że nikt mnie nie zapraszał na takie uroczystości do tej pory. Tutaj ksiądz z Malarz, prawda, zaprosił nas. No jak najbardziej, no przecież musimy się poczuwać do takiego obowiązku, tak jak wcześniej wspominałem, bo służymy dla wszystkich mieszkańców naszej gminy.
A to jest historia tej ziemi.
Tak, to jest historia, no i ja widzę teraz właśnie potrzebę. Założyłem na przykład w Zaniach, że te miejsce tak samo będzie powiedzmy upamiętniane, zadbano o to, odnowimy to miejsce w tym roku. Jak najbardziej.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.